Witajcie na kanale Meble FLESZ. Dzisiaj podzielimy się z Wami kolejną realizacją mebli na zamówienie. Będzie to nowoczesna zabudowa kuchenna, która zachwyca stylem, funkcjonalnością i praktycznością. Tym razem stworzyliśmy kuchnię z pełną zabudową aż po sam sufit. Górne szafki oraz blaty wykonane zostały z płyty Kronospan w dekorze K pięć cztery pięć. To ciemne drewno o wyrazistym usłojeniu, które dodaje wnętrzu elegancji i głębi. Pozostałe fronty zrealizowaliśmy z białego akrylu jeden dziewięć osiem dwa w matowym wykończeniu anti-finger, co oznacza, że nie zostają na nich odciski palców, dzięki czemu kuchnia na długo zachowuje swój perfekcyjny wygląd. Zastosowaliśmy czarne uchwyty w dolnych partiach zabudowy. Ich kontrast z bielą frontów jest nie tylko stylowy, ale też bardzo praktyczny. Czerń świetnie komponuje się z ciemnym odcieniem drewna, tworząc spójną, nowoczesną całość. Przed realizacją omawiamy każdy projekt krok po kroku z naszymi klientami, prezentując im wzorniki sprawdzonych przez nas płyt, z których korzystamy podczas realizacji projektu. Wszystko po to, aby kuchnia była odzwierciedleniem osobistych preferencji, wymagań i oczekiwań naszych klientów. Służymy kompleksowym wsparciem i doradztwem. Podobał Ci się nasz film? Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek. Pamiętaj o tym, aby zaobserwować nas na Facebooku. Masz pytania? Zadzwoń pod numer sześć zero dwa sześć trzy trzy osiem sześć siedem. Do zobaczenia wkrótce.